Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem kilkoma ciekawostkami na temat grzybów, a dokładniej boczniaków. Te niepozorne grzyby, które coraz częściej goszczą na naszych stołach, kryją w sobie wiele interesujących faktów, o których warto wiedzieć. Na początku warto zaznaczyć, że boczniaki są prawdziwymi mistrzami przetrwania. Potrafią rosnąć na martwym drewnie, a nawet na resztkach roślinnych, co czyni je doskonałymi, naturalnymi recyklerami. Dzięki temu pomagają w rozkładzie martwej materii organicznej, przyczyniając się do utrzymania w zdrowiu ekosystemów leśnych. Boczniaki są także niezwykle bogate w wartości odżywcze. Zawierają mnóstwo białka, witamin, zwłaszcza z grupy B i D, a także minerałów takich jak żelazo, cynk czy potas. Co więcej, są niskokaloryczne, co czyni je idealnym dodatkiem do diety osób dbających o linię. To jednak nie wszystko. Boczniaki posiadają właściwości prozdrowotne, które są wykorzystywane w medycynie naturalnej. Zawarte w nich polisacharydy wykazują działanie przeciwnowotworowe, wzmacniając układ odpornościowy i pomagając obniżyć poziom cholesterolu. Niektóre badania sugerują również, że mogą mieć pozytywny wpływ na regulację poziomu cukru we krwi. Jednym z najciekawszych aspektów boczniaków jest ich zdolność do filtrowania powietrza. Grzyby te mogą pochłaniać zanieczyszczenia z powietrza, co sprawia, że są wykorzystywane przy oczyszczaniu środowiska za pomocą organizmów żywych. Najważniejsze jednak jest coś dla smakoszy. Boczniaki są niezwykle wszechstronne w kuchni. Można je smażyć, dusić, grillować, a nawet marynować. Ich delikatny, lekko orzechowy smak doskonale komponuje się z wieloma potrawami. Od zup po dania główne. Dla tych, którzy jeszcze nie próbowali, boczniaki świetnie zastępują mięso w wielu wegetariańskich przepisach dzięki swojej mięsistej konsystencji. Mam nadzieję, że te ciekawostki zachęcą Państwa do bliższego poznania boczniaków i wykorzystania ich w swojej kuchni. Zapraszam również do śledzenia kolejnych odcinków na kanale Gazetki i Promocje, gdzie zawsze znajdziecie coś interesującego.
Życzę smacznych i zdrowych zakupów, a może przy najbliższej okazji spotkamy się w sklepie. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.